To ma być próg, ale próg bezpieczeństwa, ok? Tak, żebyśmy się nie pozabijali.
No mój spot jest bardzo mrożący krew w żyłach, dosłownie powiedziałbym nawet.
Końcówkę krwi do strzykawki w miarę rzadko.
Tylko nikt nie przewidział, że już na początku wakacji temperatura będzie wynosiła kilkanaście stopni, będzie lał rzęsisty deszcz. Wakacje są też takim czasem, kiedy generalnie lubię się pobyczyć, a owo byczenie się przybiera różne formy, również bardzo aktywne, ale bez wątpienia wszędzie, gdzie bym nie był, zabiorę ze sobą przynajmniej ze dwie, trzy książki. A tą ulubioną była, jest ciągle książka Marqueza 100 lat samotności. Lubię się zanurzać w historie, które płyną prosto z wyobraźni, bo jest ona nieograniczona. Ale też ostatnio zwłaszcza jakoś coraz częściej zaglądam w biografię, autobiografię różnych osób i to z różnych dziedzin życia. Jest to rzeczywiście również szalenie interesujące, choćby właśnie przez to, że to jest konkret. To są rzeczy czasem tak niewiarygodne, losy ludzkie, których by żaden pisarz pewnie nie wymyślił. Czasy, kiedy książka była nieodłącznym elementem życia każdego szanującego się człowieka, mówiąc krótko, myślę, że niestety minęły. Ja się cieszę, że jedno przynajmniej z czworga moich dzieci ma tak zwane zacięcie do czytania i pochłania te książki w dużych ilościach. Reszta tak troszkę z obowiązku, a trochę, żeby nie robić przykrości tacie, od czasu do czasu wiem, że coś tam przeczyta i niestety pewnie średnia taka jest. Ale nie ma co biadolić, no trzeba robić wszystko, żeby sugerować, zwłaszcza właśnie młodym ludziom, którzy wchodzą w życie, że bez książek się nie da, że internet nie jest jedynym źródłem wiedzy i że nieprawdą jest jakoby, jeśli czegoś nie ma w internecie, to to nie istnieje. Nie.
Zaczytaj się w wakacje. Bohaterowie czekają.